Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, drogie dzieci, drodzy rodzice. Zapraszam Was do wysłuchania Ewangelii z dzisiejszej niedzieli. Wysłuchajmy słów z Ewangelii według świętego Marka. Przybyli do Kafarnaum i zaraz w szabat wszedł Jezus do synagogi i nauczał. Zdumiewali się Jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Był właśnie w ich synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: Czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: Milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch nieczysty zaczął nim miotać i z głośnym krzykiem wyszedł z niego. A wszyscy się zdumieli, tak że jeden drugiego pytał: Co to jest? Nowa jakaś nauka z mocą. Nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. I wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie po całej okolicznej krainie galilejskiej.
Mamo, kto to jest człowiek opętany?
Zapytał Antek.
To chory, którego ciałem rządzi zły duch. Kiedy jesteś chory na grypę, wirusy sprawiają, że jesteś osłabiony. Masz gorączkę i katar, boli cię głowa, mięśnie i stawy. Opętanie to też choroba, ale za nią stoi diabeł, który z całych sił stara się skrzywdzić człowieka, dlatego atakuje jego ciało. Jego celem jest przeszkodzić człowiekowi w drodze do nieba.
Ojej, to straszne.
Przeraził się chłopiec.
Tak, to poważna i niebezpieczna choroba.
Powiedziała mama. I od razu uspokoiła synka.
Ale nie musimy się bać, bo naszym przyjacielem jest lekarz, który poradzi sobie z każdym opętaniem.
To Pan Jezus?
Zapytał Antek.
No pewnie.
Wtrąciła Zuzia.
Pan Jezus tylko rozkazał złemu duchowi i ten od razu musiał opuścić tego biednego człowieka. Pan Jezus jest najsilniejszy.
Masz rację.
Potwierdziła mama.
Nic nam nie grozi, jeśli dbamy o naszą przyjaźń z Jezusem. Kto jest z Nim, temu żaden zły duch nic nie zrobi. Jezus po to umarł na krzyżu i zmartwychwstał, żeby pokonać diabła.
Uff.
Odsapnął Antek. Potem podniósł ręce w geście zwycięzcy i zawołał.
Pan Jezus jest najsilniejszy.
Dzisiaj znów słyszeliśmy o różnych przygodach, pytaniach dotyczących wiary w życiu Antka i Zuzi. Pomocą był tata. Dlatego dzisiaj mam dla Was propozycję, byście narysowali rysunek, może namalowali, może wykonali w jakiś inny sposób właśnie obrazek, na którym będzie Pan Jezus zwycięzca. Pan Jezus, który wygrywa. I ten obrazek wręczyli na przykład swojemu tacie, żeby też pokazać mu, że widzicie w nim tego, na którego możecie liczyć, żeby też on i od was miał coś miłego, coś dobrego związanego właśnie z Panem Bogiem, z wiarą, czyli właśnie obrazek takiego Jezusa zwycięzcy. Życzę wszystkiego wam dobrego na tę niedzielę. Trzymajcie się z Panem Bogiem.